Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj test napoju. Test napoju. Napój nazywa się Cooltime. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Taki trochę jak na mukbangach. Fajnie wygląda. To jest yy, mango, jak sami możecie zobaczyć. Taki napój mango. Kupiłem go dzisiaj w Czechach, bo byłem z tatą na zakupach w Czechach i kupiłem taki oto napój. Tak się prezentuje. Ale kurde, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i co? Przechodzimy do testu. Kolejny test na moim kanale. Pachnie spoko. Spoko takie mango. W konsystencji wydaje się takie półpłynne, takie, takie gęste wydaje się po prostu. Testujemy ten smak. No kurde, fajny zapach. Wow. Nie myślałem, że to jest tak gęste. Większość czuć po prostu tych yy, nasionek. Ale w smaku fajne. Nasiona bazylii. W smaku taka chropowata konsystencja, że czuć tak jakby, jak wiecie, jak pijecie taką wodę z tego mm, aloesu, nie? Macie te grudki w środku. I to jest mega podobne. Ale w smaku rewelka. Wow. Mocna dyszka. Mocna dyszka albo więcej. No i co? Taki krótki odcinek. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, to szukajcie także kolejnych shortsów. Może tam coś znajdziecie dla siebie. Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Nara.